Oto takie cudo pokażemy Wam dzisiaj w naszym programie. Zobaczcie, piękny Unimog na naszej siedzibie klubowej Bauwerk siedem sześć dwa. No cześć Robercik, powiedz coś o tym samochodzie teraz.
Cześć, witam. Jest to Unimog model czterysta cztery S, rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy, po lekkich modyfikacjach, to znaczy silnik zmieniony, zawieszenie częściowo, zamiast sprężyn włożone miechy i wspomaganie kierownicy oraz wspomaganie układu hamulcowego. Poza tym podwozie, napędy nieruszane, wszystko standardowo.
Sam! Idę! Widziałem, jest nagrane, sam wyciągałeś, gratuluję ci, poczekaj, gratuluję, tak, ale i nawet Roberta ciągłeś idzie.
Jest, jest, tak. Karol, sam wyciągnąłem. O cię kur... Ło, dobre, dobre, <laughs> dobre.
Auto Unimog czterysta cztery, zmodyfikowane, jak powiedziałem wcześniej. Budowałem to auto, to znaczy przebudowywałem około pół roku w wolnych chwilach.
Yy, zmienione jest zawieszenie na pneumatyczne, silnik, układ wspomagania oraz układ hamulców. Resztę podwozia nie jest yy, ruszana, nie jest yy, dotknięta, że tak powiem. Yy, dlatego, że Unimog posiada specyficzne yy, zawieszenie, które bodajże nie widziałem na świecie drugiego auta, żeby tą konstrukcję posiadało zawieszenia. Jest to oparte na wahaczu, który jest zarazem obudową wału. Zawieszenie to jest stosowane od początku w Unimogach, które bodajże w pięćdziesiątym drugim roku były pierwsze w modelu czterysta jedenaście, czterysta jeden. Stosowane, konstrukcja stosowana do dzisiaj, w dzisiejszych czasach również w Unimogach z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Yy, oprócz tego yy, posiada, zawieszenie posiada drążki Panharda, które przytrzymują na boki, a tak yy, yy, to zawieszenie pozwala, yy, pozwala na dość duże wykrzyże, w zależności jakie długości amortyzatorów są zastosowane.
W lewo, w lewo kierownica, w lewo. W lewo. W lewo. O tak, na wykrzyżu. Pięknie, pięknie. Tak. I teraz tak je, przejeżdżasz i w prawo. W prawo i wyjeżdżasz. Na górkę.
Yy, oprócz tego standardowo oczywiście dwie blokady mostów sztywne, blokad dołączany przód i tak dalej. Yy, o, dzi-, o dziwo, o dziwo Unimog w standardzie stosuje jedną dźwignię, jeden wyłącznik włączania blokad, tył i przód razem.
Robi robotę, co?
Yy, amatorzy, którzy później to wykorzystują w jakichś tam jazdach terenowych, yy, przeważnie rozdzielają te blokady, tak jak i u mnie, one są rozdzielone, załączane pneumatycznie. Natomiast w oryginale jedną dźwignią załącza, dołącza się napęd przedni, za drugim pociągnięciem włącza się przednią i tylnią blokadę. Taki układ, że to auto nie posiada reduktora, tylko skrzynię biegów z dwoma biegami wstecznymi, które są zarazem jedynką i dwójką. Jest przełącznik tylko tył, przód.
I to, ro- i to robisz tą wajchą, tak?
Auto... Tak, to jest tył przód, ale tylko na jedynce, dwójce.
Mhm.
Yy, posiada jeszcze możliwość przystawki, które, yy, które, które tą skrzynię wzbogaca o dwa pełzające biegi. Takie redukcyjne, ale to do takich jazd nie jest potrzebne. Leszek, zejdź się teraz! Zejdź.
Co robisz?
Nie, jest na samej górze.
Na samej górze?
Tak, tył masz wysoko.
To zobacz, żeby w połowie było. Tu jest regulacja zawieszenia pneumatycznego, na razie ręczna, ale spróbujemy to kiedyś zmodyfikować. To jak jest? W połowie, żeby było. Jak jest?
Cały połowa.
Cały jest czy w połowie? O! Po tych manometrach tak dokładnie nie można precyzyjnie wyregulować po ciśnieniu, bo czasami dwie dziesiąte atmosfery daje nam dosyć już poważną wysokość. Zobaczymy, czy przednia blokada działa. Moje auto dwa dwadzieścia szerokości, także w finale yy, posiada silnik benzynowy w trzech odmianach, od osiemdziesięciu do stu koni mechanicznych. I nie jest to może demon prędkości oraz mocy, natomiast bardzo wolne przełożenia biegów pozwalają mu na, i, i specyficzny układ zawieszenia pozwala mu na y, niesamowite pokonywanie właśnie y, różnych y, nierówności i złego terenu. Y, y, spowodowane to jest właśnie tym, że posiada, posiada to, to zawieszenie, blokady i tak dalej. Natomiast y, jazda, jazda na tak zwanym bucie to akurat tu nie jest wskazana, bo to auto jakby do tego nie służy. Natomiast, y, natomiast y, słyszałem o wersjach amerykańskich z V osiem, które tam po czterysta pięćset koni są montowane, gdzie te mosty również wytrzymują, a, a wtedy to już jest zupełnie inna jazda. No, ja zdecydowałem się na silnik diesla, y, niezawodny, oszczędny i dostępne, że tak powiem, części, modyfikacje i tak dalej. Czysta turbodiesel z modelu W dwieście dziesięć z rocznika około dziewięć osiem dziewięć dziewięć.
Czyli słynny O M sześćset sześć.
O M sześćset sześć, tak.
Teraz e, nie mogę powiedzieć, że po co te zderzaki, po co te wyciągarki, to niepotrzebne.
Nie mów tego!
Bo akurat ten samochód to ma. Ale na odpowiedź waszą robimy to krótkim patrolem i zobaczymy, czy się nie wywróci.
Kurwa, niech się nie wywróci.
Robimy to z diflokiem. Uuu. A jednak long <laughs> robi inne wrażenie.
Mi przyciągnął? Miałem tam to typowy
Pokazał wszystkim Defender dupę, pokazał.
I sznurki napiszczą.
Dobrze, jedź, jedź, przejdzie. Teraz robimy to krótkim bez difflocka i pytanie, czy się uda. Zaraz idę po długiego. Bez difflocka. Można? Można. Długim, bez difflocka. Pytanie, czy się da. Ten sam kąt.
Chrupiące sprzęgiełko.
Takie tam, bez zderzaków, bez wyciągarek. Także drodzy Państwo, nie sztuką jest mieć difflocka, blokady i tak dalej. Sztuką jest, jak podejść do rowu, po prostu. Najzwyczajniej, dwójaj gazu.